Ja ogólnie e, tych nauczycieli moich, którzy jakby wiedzieli, na, e, na czym polega Aspergera i zawsze się bardzo, muszę przyznać, mega kulturalnie zawsze do mnie zachowywali, to ja doskonale pamiętam i uważam, że chyba każdy nauczyciel powinien taki być, ale niestety nauczyciele, który, którzy się źle w stosunku do mnie zachowywali z powodu e, mojego zespołu Aspergera, że po prostu nie wiedzieli, jak na to mają reagować, nie wiem, albo po prostu co innego się działo, no to ich też do dzisiaj wspominam i mm, po prostu według mnie jest to nauczka, że gdyby ktokolwiek kiedykolwiek został nauczycielem, to niech się po prostu tak zachowuje, a tak nie zachowuje.
Czyli de facto nauczyciel powinien być też wyedukowany w wielu kwestiach, żeby nie popełniać na przykład błędów dyskryminujących drugą osobę.
Tak. Tak. Tak, bo ja do dzisiaj mam właśnie napady psychiczne, że pamię- na przykład jak coś się złego stanie w moim życiu, to potem dopadają mnie te pamiątki y, z- złego zachowania danego nauczyciela i e, właśnie nie jestem pewien, czy inni aspergerowcy to, to mają, ale właśnie po prostu o tym, że to może być potem w psychice dzie- dziecka e, jeszcze długo, nawet jak już będzie osobą dorosłą, o tym przede wszystkim nauczyciele powinni wiedzieć.